Co się stało? Dżungla zamilkła.
Atmosfera stawała się gęstsza z każdym kolejnym krokiem. Głośne ptactwo, a nawet delikatny wiatr zamarły w jednej chwili. Leander szedł dalej, nasłuchując. Niczego nie widział, niczego nie słyszał. Było po prostu nienaturalnie cicho. Coś niepokoiło wojownika. Z każdym kolejnym krokiem coś drażniło jego zmysły. Zrobił jeszcze kilka kroków, by zatrzymać się, patrząc w osłupieniu przed siebie. Panujący wokoło odór nie pozwalał rycerzowi zrobić kroku naprzód. Mroczna aura przytłoczyła nieprzygotowanego wojownika i powaliła na kolana, każąc oddać to, co zjadł nie tak dawno temu.
Co to jest? To niemożliwe.
Kapitan Leander nabrał sił, napił się nieco wody z mazurki.
Całość dostępna na kanale YouTube Wojownicy z Zamku Mgieł.